Dobra, al... <clears throat> Trzecie. A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj turok kropka p l szesnaście. E, dzisiaj sobie zagramy w Call of Cthulhu, Mroczne Zakątki Świata. Hm. Więc bez dłuższych przedłużań zacznijmy te, te piekło. Hm. Jaki jest to poziom? Harcerzyk, prywatny detektyw. Właściwie mi się wydaje, że tutaj na, na poziomach e, nie, nie zmienia się ten poziom zagadek, trudność przeciwników i wkurwialność. Więc weźmiemy prywatny detektyw i zaczniemy tą jatkę.
Now, at my end, I can fully see. My last case opened me a new fear, a real fear, a fear of myself, of what I am, and of what I've always been. All that I was is now lost. Hope, purpose, pleasure, all meaningless. I now walk In the shadows between worlds, and it is there I have finally glimpsed upon what lives in the dark corners of the earth.
Hmm. Będzie to gra, będzie to gra na wpół ślepo, ponieważ nie przeszedłem jej całej. Nie, po prostu w końcu musiałem przerwać granie nie z powodu straszności tej gry, tylko z powodu mm, no miałem deformację dysku i tak dalej. Nie będę was zanudzał. W każdym razie pod końcówki gry nie będę nie wiedział. I może w niektórych momentach gdzie iść, co zrobić. Ale to no sporadyczne sytuacje.
Robert, this had better be good. What's the beat?
Sorry, Jack. We had to call. This fellow will only talk to you. Name's Victor Holt.
Don't know any Victor.
He's the leader of this weird cult that moved in here a few months back. Got about twenty followers. They've been causing trouble all over town. Stealing, going through folks' trash, hanging around outside people's homes at all hours. No one ever presses charges, though. They're a screwy bunch. They've got the locals scared.
So tonight, we were just passing, you know, doing the normal rounds, when we heard gunshots fired from their property.
Gunshots? Hang on there. No one said anything about gunshots. Who've we got out here?
Yeah, just me, Nichols, and a few new recruits.
Well, that's just great. Lead the way, Robert. I better check out this crazy gang of yours.
Ta. <clears throat> Mamy wreszcie e, kontrolę. Mm. Wiecie co? Ta. Mam na maksa jasność. A i tak sądzę.
Come on, Jack. We haven't got time to hang around.
A i tak sądzę, że, że jest ciemno.
Standard police vehicle.
No, standard to standard. No nie ma. Co? Ej, what the fuck? Aha. Dobra. To, to, to co masz do powiedzenia, kolego?
How you doing, kid?
Good, sir. Is it true what they say about you?
Depends on what they're saying.
That you've cracked cases where there was no evidence?
You shouldn't believe everything you hear.
Uh, right.
Dobra, za dużo nam nie powiedziałeś, kolego.
What's taking them so long? Something must be wrong.
I think I saw him. Evening, Jack. Glad you could join the freak show.
No.
How's it looking, Henry?
Dobranoc.
I don't like this one bit, Jack. Check the alley on the right. Victor Holt's over there in the shadows. He's waiting for you.
Can we trust him?
Nope, but we've got you covered. You better take it slowly, though. They're a bit twitchy.
Odrobinę nerwowi. Patrzcie, ja się nawet będę poruszać się w skradaniu, nie?
Try to stay calm.
Wow! Headshot! Może nie był headshot, no ale na pewno dostał ostro. W pizdę. Wow! Zobaczymy, jak strzelają. Dobra tej! Nie musisz przeżywać. Do cholery. Drzwi się same zamkły. Z hukiem zresztą. Tu nic nie ma. Tu nic właściwie, no nie no.
It looks like an eye, but the rest of the painting has no real shape.
Nie, ścięły się napisy.
This blasphemous image makes me feel uneasy.
Będzie kraken. O nie, zobaczcie na świeczki. Nawet dość dobra jest, nawet do, dość dobra jest grafika jak na świeczkę, spójrzcie. Nie? O, to jest e, no, nowy styl Sedesa. Motyw Sedesa, sorry.
The board has been used to illustrate a diagram.
Tak. O Jezu, gorsze hieroglify niż ja mam. Eee, aj, dobra, niech on to przeczyta.
As I continue to translate, The Pnakotic fragments, I become more and more eager to contact my Yithian masters. These beings truly are gods to us. Their intellect and knowledge surpasses ours in ways impossible to comprehend. I know now just how insignificant mankind is in the universe, a doomed and simple species thrown up as a side effect of an experiment by the Elder Things. It is a blessing that such flawed creatures as ourselves have such a short and limited future.
Psst, tej. Dobra, nie będziemy czytać książek. Znaczy ja nie będę, ja będę, jak chcecie, możecie sobie na stopie je czytać. Ponieważ mówię, do tego momentu, co ja tego nie będę czytał książek, żadnych książek. Tak.
That symbol's strange.
Kurwa.
Looks almost like a flaming eye. I should take a closer look.
Dobra, morda. Tak. Prywatny detektyw prolog. osiemnasta trzydzieści dwa. dwunasta już by była? No przecież napisał, że osiemnasta. Nie wiem, w każdym razie idziemy. Trzymaj się, medyk w drodze. Stary, umyj stopy.
He seemed friendly towards me. I don't get it.
I nie chcę zrozumieć. Teraz tu?
Don't shoot. I'm unarmed. Ah. We've been expecting you, Mister Robbins.
A key. Could come in handy.
No.
He's dead. Looks like a bad case of lead poisoning.
Ciężkie zatrucie e, ciężkie zatrucia ołowiem. Kurwa. To jak wy strzelacie w imbecyle?